Słuchajcie, zakończyła się Liga Mistrzów. Bohaterem <laughs> zadowolony z dyspozycji Juventus.
Tak, jak to mówią, w języku włoskim Allegri oznacza wesoły. I oto właśnie wesoły pan po wczorajszym meczu chyba raczej nie jest taki wesoły, jakby nam się wydawało.
Tak. Dokładnie, ale nie mogło zabraknąć przy tej okazji Janka Rusinka, który jest miłośnikiem Juventusu. Zawsze...
To jest mój drugi ulubiony klub, bo obsesyjnie śledzę informacje na jego temat.
No właśnie, ale to ja mam to samo z Realem Madryt, ale spokojnie, zostawimy sobie to na koniec, pozwolisz. Zacznijmy od Krzysztofa Piątka. Czy... Po, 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 słyszeliśmy moją polską wersję ładną, spolonizowaną?
Tak. No spoko, ale, ale wolę tą, wiesz, skurwa sud.
To jesteś nie, to jest, nie jesteś prawdziwym Polakiem. <laughs> Nie, ale przypomnę twoje słowa, nie byłeś zadowolony, bo się bałeś, że będzie hype za duży na Milan. Myślę, że nie spodziewałeś się, że będzie aż tak duży hype, jak się zrobił.
Wiesz co? Znaczy to jest tak, że spodziewałem się po tym, że co zobaczyłem w Genoi, że to będzie hulało, a jedyna moja obawa to była taka, że właśnie będzie to, to sztuczne zainteresowanie, które troszeczkę mnie triggeruje, bo wiesz, na przykład czyta się te komentarze, że tam wiesz, kibice obrażają Cutronę, a wiesz, na, na kibiców Milanu to bardzo działa.
Mhm.
Ale wiesz, fajnie, że się ludzie interesują, fajnie, że można z kimś o tym normalnie pogadać i powymieniać, wiesz, teraz uwagi. Zwłaszcza, że Piątek no, jest w takiej formie, to co on robi, no... On jeszcze rok temu był w Ekstraklasie, przygotowywał się do strzelania Sandecji Nowy Sącz i Termalice Bruk-Bet, a teraz ma na San Siro własną przyśpiewkę, no.
Bez kitu, wiecie, wiecie czego żałuję?
No.
Że nie mam takiego materiału, jak na przykład spotykam się z tobą rok temu, jak on jeszcze tam gra w Krakowie, mówił, chciałbyś takiego Piątka wyciągnąć z Krakowi do Milanu i wtedy ten twój śmiech nagrać. <laughs>
Tak, i to nie, to w ogóle szok.
No cóż. Nie, ale nie, gratulacje dla wszystkich kibiców Milanu, ty, również tych nowych. I ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć, bo właśnie wiele osób mówi, kurde, że sztuczny ruch. Zobacz, wielu z tych kibiców, każdy kiedyś zaczyna kibicować. Wielu z tych kibiców zostanie z Milanem na lata.
Tak, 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 jasne, ale wiesz, ale ja sobie przypominam dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty rok i niezdrowy hype w stronę Borussii Dortmund, który mnie troszeczkę, wiesz, irytował. Pamiętam, wiesz, z gimnazjum, że ludzie wierzą o Borussia Dortmund, bo trzech Polaków, a rok później ci sami ludzie chodzili, wiesz, przemalowani już na Bayern, bo Lewandowski poszedł do Bayernu. I to, i to wiesz, bo jeżeli są na przykład najmłodsi, na przykład mój kuzyn ośmioletni, jak przyjechałem do, do rodzinki, spotkałem się z nim, to pierwsze rzecz, jaką zrobił, to przejechał się na kolanach i od razu pistolety zrobił.
To dobra, to rzeczywiście...
To wiesz, najmłodszym jak się to podoba, spoko, ale jeżeli ktoś już, wiesz, jest ukształtowany, ma już jakieś swoje preferencje, nagle się przemalowuje, no nie lubię tego.
Mhm, mhm. Ale mówię, ja i tak zakładam, że zwiększy się populacja fanów Milanu w dłuższym terminie. Nie tylko na teraz, bo teraz to jest boom.
No tak. Co, co teraz widać na przykład, wiesz, w statystykach, że Milan Club Polonia...
U- uciekasz z kadru.
A, uciekam z kadru. Że Milan Club Polonia przewiduje, że liczebność członków się zwiększy dwukrotnie.
A ile jest członków teraz?
osiemset dziesięć. Na razie, na razie największy, wiesz, fan klub Milanu w Europie.
To i tak jest dobry wynik. No tak samo jak fan klub Barca Polska największym e, barcelońskim w Polsce.
To wynika z tego, że te fankluby często są zakładane na miejscowości, a to są ogólnopolskie i stąd te zmiany.
Mhm. No właśnie, ale jest spoko generalnie.
Ale to i tak ładny wynik, powiem Ci, że osiem, no to, to spoko. No ale to jest jednak wielki klub, jakby nie patrzeć przez pryzmat ostatnich lat.
Znaczy wiesz, najstarszy fan klub klubu zagranicznego w Polsce.
O, widzisz, to tego nie wiedziałem. No to ciekawostka wjechała. Dobra, o Milanie tyle, bo grała Liga Mistrzów. Zacznijmy od tego...
Czyli, czyli nie o Milanie.
<laughs> Czyli... Nie, ale za rok dostałem wczoraj na live pytanie, czy Krzysztof Piątek może wprowadzić w przyszłym sezonie Milan do finału Ligi Mistrzów?
Do finału może nie, ale do Ligi Mistrzów na pewno.
Nie, dokładnie, dokładnie tego się trzymajmy, ale we wtorek były dwa mecze. I tak, pierwszy nazwałeś nudnym <laughs> meczem, czyli Liverpool u siebie z Bayernem i zadam Ci pytanie, które Roman Kołtoń zadał Jurgenowi Kloppowi. <laughs> Czy wierzysz, że Liverpool może jeszcze awansować?
Mi się wydaje, że Liverpool awansuje z tej pary.
Czyli, że, że brak bramki na wyjeździe będzie dla Bayernu?
Tak. Tak, ja, ja coś czuję, że oni po prostu mają coś takiego, że oni po, po kontrze coś wtoczą i Bayern już będzie miał utrudnione zadanie, bo jednak trzeba, trzeba strzelić dwie bramki.
Mhm, dokładnie.
A Liverpool potrafi to zrobić, że wiesz, wróci Van Dijk po zawieszeniu.
Ach, tak, to będzie rzeczywiście mega wzmocnienie dla formacji defensywnej.
I Gomez z Matipem to i tak zagrali, wiesz co, bardzo dobre spotkanie we dwóch, to strach pomyśleć, co będzie z Van Dijkiem.
Znaczy ogólnie defensywa zaprezentowała się z obu stron bardzo dobrze, bo i dlatego ten mecz był zwłaszcza w drugiej połowie nieciekawy, bo jeszcze w pierwszej były te wymiany ciosów, jeszcze w pierwszej mi się ten mecz podobał, ale w drugiej jak chyba obie drużyny stwierdziły, że to, no, <laughs> że w sumie to zagrajmy w rewanżu, no to ten mecz w ogóle był masakrą.
Tak. Fajny wynik. No i to, co Mane marnował, to było strasznie słabe.
O Boże, tak, Mane to był tego dnia...
Nie dziwię się kibicom Liverpoolu, którzy dostają furii na widok Senegalczyka. Też bym dostawał.
No wiesz, no on miał swój fantastyczny okres w Liverpoolu i wydaje mi się, że nadal jest tam ważną postacią, tylko no z taką formą, no, no.
Tylko zjechał troszeczkę z formą.
Przykre, przykre, ale Polak Rodak no bez bramki to jest najsmutniejsza chyba wiadomość, bo, bo
Ciekawostka, Manuel Neuer dał dziewięć piłek do Lewandowskiego. Tyle samo piłek dali mu łącznie James, Gnabry, Coman i Thiago.
to jest też ciekawa <laughs> statystyka, czyli proponuję Neuera w rewanżu wyżej ustawić, żeby asystował Lewandowskiemu.
Tak. On i tak wysoko gra, więc...
<laughs> No dobra, czyli co, ty stawiasz jednak Liverpool, faworyt?
Tak, Liverpool.
Dobry, dobry będzie rewanż. Przez to, że zero zero w pierwszym meczu jest dobry. Ja
No oni po prostu, oni teraz jedni i drudzy muszą wyjść na noże i walczyć mhm. za wszelką cenę o te bramki.
pytał tutaj jedna osoba też o, o typy, więc muszę też wytypować. Ty typujesz Liverpool. Powiem Ci, że ja też pójdę w ten Liverpool. Jednakże Klopp Kowacza przechytrzy, myślę, w tym, w tym rewanżu. Ale zobaczymy. W drugiej parze grała Barcelona z Olympikiem Lyon i tak, cały tydzień nastawiałem się, że będę ten mecz oglądał, ale w dniu meczu sobie tak pomyślałem. Patrząc jak gra Barcelona, zwłaszcza na wyjazdach, zwłaszcza w Lidze Mistrzów, Chyba nie ma sensu i...
I to, że, i to, że Luis Suarez od dwa tysiące piętnastego roku nie strzelił bramki na wyjeździe w Lidze Mistrzów.
Ale wiesz, ale nie możesz zapominać o tym, że piłka go bardzo faulowała tego dnia i...
Wymowne. Ja tam widziałem tą jedną akcję, co tam było, to nie... Znaczy, nie żebym był zaskoczony, że to akurat Suarez robi.
Tak, ale, ale nie, ta piłka myślę, że już nigdy więcej nie powinna w profesjonalnej piłce mieć miejsca, bo, bo to jednak bardzo dużo...
Tak. Ktoś powinien w tym meczu strzelić hat-tricka i zabrać ją do domu.
To, to, o Jezus, ale to rodzina w niebezpieczeństwie wtedy, domownicy zagrożenie, nie, nie.
Tak. To, to wtedy, wiesz, po te, te, po takim, pod laserami, pod szkłem, że w razie czego, żeby się przebiła.
Tak, ja ci powiem, jako kibic Barcelony nie łudzę się, że w tym sezonie Ligi Mistrzów y, uda się tę Ligę Mistrzów zwojować.
A czemu?
Nie, nie, nie łudzę się. Patrz na wyniki Barcelony i sposób jej grania y, na, na wyjazdach.
No dobrze, ale wiesz, ale Liga Mistrzów to jest loteria.
No okej, rok temu też była loteria.
Słuchaj, zakładam, słuchaj, załóżmy, że Barcelona wychodzi z Lyonem, bo ja nie zakładam innego scenariusza.
Nie, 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 też nie zakładam. Oczywiście nie ma w ogóle dla mnie opcji.
Bo to, jeżeli, jeżeli Lyon by wyszedł, to w ogóle ta, ta Liga Mistrzów zagina wszelkie prawa logiki.
Nie, nie, nie. Nie ma szans. Nie ma szans. Boże, klątwy nie będę rzucał.
Ale wiesz, mogą dostać w następnej fazie Romę albo Porto. Znaczy dobra, no jak, jak będzie Roman, to będzie źle dla was, ale...
Romę.
No nie, no to wiesz, wszystko się opiera do dyspozycji dnia, wiesz, to nie są rozgrywki ligowe, że wiesz, że grasz tydzień w tydzień.
Nie no, Romę bym chciał, tak szczerze. Rewanż, żeby był.
I Malcolm z golem.
O, widzisz, no, jeszcze dodatkowy smaczek.
Tak.
No, chciałbym, chciałbym, ale, ale naprawdę, powiem Ci tak, pomimo wczorajszego występu Manchesteru City, dla mnie nadal, bo jak sobie porównuję nawet, nie da się jeden do jednego porównać, jak oglądasz ligę angielską i później hiszpańską, ale tak mi się podoba organizacja gry, czy w Liverpoolu, czy w Manchesterze City, pomijając kadrę, kurde, Manchesteru City, gdzie tam jest po prostu daj spokój, to jest potwór jakiś.
No tak. Dwóch gości na jedną pozycję. Masz, masz kasę, szalejesz.
Ale wczoraj poszaleliby <laughs> zawodnicy Schalke, bo przecież prowadzili dwa do jednego.
Ale dwa jeden w dwumeczu to jest żaden wynik jednak.
To jest, to jest, to jest żaden wynik, dokładnie. I...
No wiesz, gdyby na przykład było dwa zero, no to wiesz, no to City by miało trudne zadanie. Znaczy wiesz, Schalke jest w tym sezonie mizerne. Schalke się nie da oglądać, Schalke jest słabe. I odnoszę wrażenie, że nawet jakby City miało bardzo niekorzystny wynik, to i tak by na Etihad to wyciągnęli.
Mhm. Ja też odnoszę takie wrażenie.
I piękny gol Sané pięknie uciszył swoich dawnych kibiców.
Ale, ale z szacuneczkiem.
Szacunek oczywi- oczywiście i to za to czapki z głów, ale gol przepiękny.
Spójrz, co zrobił Guardiola i są trenerzy, którzy przegrywając, grając w osłabieniu, w końcówce on poszedł jeszcze w atak.
Reagują.
Nie, nie stwierdził, że dobra, zabezpieczmy się, bo dwa jeden to nie jest wcale jakiś tam dramat. Gościu leci, leci z tematem, jest świadomy swojej kadry, jest świadomy, że tak, tak, tak.
Wie, czego się po nich spodziewać. Że niby, wiesz, niby to jest City w Lidze Mistrzów, ale z drugiej strony no, na takiego przeciwnika jak Schalke, no trzeba było zaryzykować.
I Aguero, który znowu z brameczką, no, no prezent od, od bramkarza mimo wszystko, nie oszukujmy się w tej...
Ale no, Aguero jest fantastyczny i tutaj nie, nawet nie polemizujemy z tym.
Tak. Dokładnie, ten rok zapowiada się rewelacyjny w jego wykonaniu, więc zakładamy, że City chyba się nie <laughs> awansuje, to jest oczywiste.
Nie, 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 nie.
Czy możemy przejść do deseru?
Dokładnie, możemy.
<laughs> Przepraszam bardzo, ale ten gest, ten gest Diego Simeone, który ma fiksację na temat swoich genitaliów od, od Lazio.
To ty, to ty zrobiłeś ten gest. Tak, dwa tysiące pierwszy rok i derby della Capitale. Simeone pokazuje ten gest kibicom Romy.
Ta, teraz pokazał swoim kibicom, co jest zabawne.
Tak, pokazał, że ma jaja.
Tak, tak tłumaczył po meczu, że pokazywał, że jego drużyna ma jaja.
No ale nie ma? No ma.
No, oczywiście, że jego drużyna ma jaja, ale on, <laughs> jego gest świadczy moim zdaniem o tym, że...
I to powiedzenie, że yy, kiedy pokazujesz, ile razy Atletico wygrało Ligę Mistrzów.
<laughs> O kurde. Tak, bo tu mamy kolejny temat. Przecież Cristiano Ronaldo przeszedł przez strefę mieszaną i powiedział tylko dziennikarzom
Five.
Cinco, cinco Champions League, Atletico zero.
Ja chciałbym powiedzieć, że tyle ma złotych piłek.
Po, ale wczuj się teraz, ja sobie to tak rozkminiłem. Patrz, jesteś kibicem Juventusu. Twoja drużyna...
Nie no weź, weź mnie nie obrażaj, ty!
Ale musisz sobie to wyobrazić. Jesteś kibicem Juventusu. Twoja drużyna kupiła sobie gościa, który miał właśnie zrobić różnicę w Lidze Mistrzów.
Jestem kibicem Juventusu, ukradnę ci e, telefon.
I, I ten gościu po przegranym meczu wychodzi i mówi, że w sumie to on ma pięć złotych piłek, nie?
Tak.
<laughs> To tak.
Pięć razy wygrałem Ligę Mistrzów. Już, już, nie, już taki jeden był mądry, nazywał się Dani Alves, który w przerwie finału Cardiff puścił sobie muzykę, a kiedy Leonardo Bonucci mu chciał powiedzieć, że skupiamy się, no to mu powiedział w sumie, że on to Ligę Mistrzów on już trzy razy wygrał, więc czy te wygra teraz, czy nie, no to jemu to tam nie robi różnicy.
Pięć razy, no tak, dokładnie. Daj spokój. Co za, co za dramat. Także naprawdę ciekaw jestem waszych opinii, jeżeli są kibice Juventusu, są na pewno dajcie znać w komentarzu, jak wy odebraliście ten, te słowa Cristiano Ronaldo, bo, bo dla mnie to nie przemyślał tego do końca. Rozumiem, że chciał pocisnąć Atletico, ale trochę Juventusowi pocisnął.
Że wiesz, przychodzisz, ale wiesz, on przychodzi do tego klubu pokazać, że on jest w stanie wyciągnąć sam tą drużynę na własnych plecach, wnieść ją do Ligi Mistrzów.
Mhm.
Że ja rozumiem takie jego gesty, kiedy było na boisku, kiedy kibice Atletico mu wrzucali, to mógł im pokazać, ale jeżeli jesteś piłkarzem, to udowodnij to na boisku, pokaż im, ucisz trybuny, tak jak robiłeś to w Realu regularnie, to ucisz, ucisz Metropolitano, wcześniej Calderon.
Kiedy... Tak jest. Zgadza się. Wczoraj chłop, chłopa nie było, no. Wczoraj w ogóle Juventusu nie było, nie oszukujmy się.
Nie było. Nie było. Znaczy, to, tak jak gadaliśmy przed nagraniem, nie pamiętam, żeby Juve zagrało bardzo dobry mecz w tym sezonie, taki na ich poziomie, na poziomie potencjału tej kadry. Oni cały czas się oszczędzają na to, że przyjdzie wiosna i na wiosnę zobaczymy prawdziwe oblicze tej drużyny. A zaraz się okaże, że dwunastego marca będzie koniec sezonu.
dwunastego marca może być dla nich już koniec sezonu, rzeczywiście.
Bo z Pucharu Włoch odpadli, ligę i tak mają wygraną, bo Napoli nie, nie cięła już punktów tak jak rok temu.
No. Ale powiedziałeś, że Allegri umie w tych rewanżach...
Allegri, Allegri jest takim trenerem, który potrafi wyciągać zawsze wnioski. Pokazał to rok temu z Realem, Na Bernabeu, kiedy wszyscy myśleli, że już jest e, rozstrzygnięty dwumecz. Oni przyjeżdżają na Bernabeu i bezkompromisowo e, wyrównują stan dwumeczu. No tylko że potem wszystko siada i wracamy do starego rytmu.
Mhm.
Tak samo było w szesnastym roku z Bayernem. Tak samo było na przykład w zeszłym sezonie, kiedy najpierw przegrali z Napoli, a później z Interem zrobili comeback.
Ale właśnie też to, o czym rozmawialiśmy przed, Diego Simeone nie jest frajerem, wydaje mi się.
Nie jest.
Aczkolwiek wiesz, co jest jego problemem dla mnie w tym sezonie? Zobacz, jak oni często nie umieją się dobrze bronić przy stałych fragmentach gry, co kiedyś było nie do pomyślenia, że Atletico wszystko, wszystko jest ich.
I kiedy... I grają też słabo na wyjazdach, to też trzeba wziąć pod uwagę, że tam będzie straszna obrona Częstochowy.
Diego Costa dramat wczoraj, kom-, no, no masakryczny.
Thomas Partey też nie zagrał dobrego meczu.
Thomas Partey zmieniony yy, i Lemar, chociaż pierwsze dwa kontakty jego z piłką to były też katastrofa, później coś tam zaczął.
A wiesz, no Simeone też często krytykuje Toma Lemara na konferencjach i nie jest chyba zadowolony z, te, z zakupu za takie pieniądze.
Mhm.
Bo to bądź co bądź jest ich największy transfer w historii.
O, tak. Rozmawialiśmy o tej bramce niezaliczonej Alvaro Moraty.
Wyobraźcie sobie sytuację. Yy, gramy w piłkę z Maćkiem w przeciwnych drużynach i jest walka... Nie no, to ty. I jest wa... ja, ja gram na obro...
A no racja.
Ja gram na obronie i pró- próbuję Maćka pokryć i ja lecę do przodu.
Tak, zgadzam się, Chiellini oczywiście przesadził z reakcją i tak dalej.
Trafił go, wiesz, ten przeaktorzył.
Ten wszak ale słuchajcie, ja wam powiem tak, to się nazywa wykorzystywanie błędów rywala. Przepisy mówią jasno, nie można w ten sposób grać rękoma przy walce o piłkę. Poczuł obie ręce, na powtórkach zdecydowanie.
Sędzia się, sędzia się z tego wybroni i tak.
dziewięć na dziesięć, może osiem na dziesięć by ustało tych obrońców, straciliby bramkę yy, i koniec tematu. Chiellini, no, wszyscy wiemy, że jest cwaniaczkiem dobrym.
To, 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 jest, to jest, ale to jest doświadczenie i to jest, to wiesz...
Tak. To jest jak najbardziej decyzja moim zdaniem słuszna. Moim zdaniem sędzia by się ciężej miał wybronić, jakby patrząc na V A R zaliczył tę bramkę. No bo co powiesz? Co masz powiedzieć? Że dotknął go lekko, nie widzisz tej siły, nie możesz jej ocenić. Widzi obie ręce na plecach rywala.
A czy wiesz, ja bym się nie dziwił, gdyby on tą, wiesz, on, on by tą bramkę mógł puścić. Wiesz, to, wiesz, to zależy od interpretacji sędziego.
Byłba, byłaby dużo większa gównoburza, gdyby on to puścił po V A R-ze, niż teraz jak nie puścił. Na bank.
Wiesz, no gdyby, wiesz, skończyło się jeden zero, to tak. To wtedy, to wtedy byłby Saigon, że faktycznie coś było tutaj nie, nie halo.
No, no.
A później Atletico dwie akcje.
No, yy, Wojciech Szczęsny oczywiście szanujemy jeszcze, zwłaszcza tą interwencję po strzale Griezmanna, co zbił ją na poprzeczkę.
Niewinny. Niewinny.
Kurde, to było, to było naprawdę ostre.
Wojtek jest niewinny tego, że dostał dwie bramki, bo na piątym metrze jak jesteś bramkarzem, no to podejmujesz ryzyko. No tutaj ryzyko się nie opłaciło, trafił Jimenez. Jeszcze Bonucci, który le leży i, i, tego, i robi tego Busquetsa, że tak się tak leży, tak się patrzy.
To jest hit. Ale nie, to był Busquets, był przy nim profesorem, bo Busquets tylko oczko, ta, a ten pa, cał, patrzy, ogląda to i dopiero jest.
Tylko, pa tylko oczko pokazał. Patrzy, jest gol i o Jezu, ale mnie boli. Oj, jak boli.
No.
Najgorzej.
Ci ludzie naprawdę nie mają pojęcia chyba, że, że to się nagrywa. Może ktoś im powinien powiedzieć, że to w telewizji leci.
No jeszcze, jeszcze w erze waru robić takie cyrki. <laughs> Co trzeba mieć w głowie?
Człowiek. No ja tylko przypomnę, jeszcze trochę kilka miejsc zostało, chyba z dziesięć czy dwanaście na zlot. Zapisy macie w opisie. Nowy kanał odpalam. Dzisiaj jeszcze nie mam nawet nazwy.
A z czym?
Poświęcony Milanowi.
Ta?
<laughs> Nie żartuję, nie sportowy kompletnie, dlatego nie, nie, nie przesyłam was wszystkich.
Aha.
Ludzie zainteresowani tematyką bardziej społeczno-psychologiczną, filozoficzną, takie rozkmineczki moje.
No.
Moja, moja większa pasja tam będzie. Ale to nie będzie kanał zbytnio komercyjny. Zapraszam, też macie link. I Janek na Twitterze dzieli się zawsze swoimi miłością do Juventusu oraz wiedzą o Serie A.
Dokładnie.
Do zobaczenia, trzymajcie się, papa.
Na razie.